Można obrócić, o co chodzi w tym wszystkim. W skrócie rzecz biorąc, i te warsztaty są nie tylko o komunikacji wewnętrznej i za chwilę będę więcej opowiadał o tym, z czym my się dzisiaj skomunikujemy, ale również o tym, jak sobie radzić z faktem, że jesteśmy zdolni do życia dłuższego niż przygotowało na nas instynkt przetrwania. Bo my jako ludzie generalnie w większości przypadków mamy odziedziczoną pamięć przetrwania, która szykowała nas na to, że my przeżyjemy 40, 30, jak nas coś nie zeżre, nie zastrzeli, nie przejedzie, może 50 i wtedy będziemy sędziwym starcem czy staruszką na szczycie góry, do której wszyscy będą przychodzić po mądrość życiową. Ja nie żartuję, ale biologicznie tak mniej więcej wygląda historia nas jako ludzi i myśmy osiągnęli taką technikę przeżycia i przetrwania, że my możemy żyć dłużej, nawet o drugie tyle, niż przewiduje nasz pierwotny instynkt przeżycia. My naprawdę nie jesteśmy przygotowani na te następne 50 lat. Mówiąc tak czysto zwierzęco nieprzygotowani. I między innymi stąd się biorą te wszystkie trudności, a między innymi biorą się z dwóch powodów. Po pierwsze, przez pierwsze kilkadziesiąt lat naszego życia staramy się udowodnić wszystko to, czego my nie potrzebujemy, a czyli władować się w każdą możliwą kabałę, którą utożsamiamy z naszym osobistym obowiązkiem. Nie wiem, posadzić dziecko, zbudować drzewo, na przykład, no, co tam jeszcze, prawda? Wygrać wojnę, zarobić pierwszy milion kuksańców. Przez pierwszy okres żyjemy tak, jakbyśmy mieli obowiązek władować się w jakieś problemy, żeby ktoś był z nas dumny, albo przynajmniej ktoś stwierdził, no. I my tak naprawdę nie wiemy, kto ten ktoś jest. Czasami sobie wyobrażamy, że to jest rodzic, ale to też nie jest do końca pewne. Bo ten rodzic patrzy na nas i mówi, dziecko, o co chodzi? Jasne, że być może czasami mamy takie przekonanie psychoterapeutyczne i nasi terapeuci mogą być bardzo szczęśliwi, że długo mogą z nami o tym rozmawiać, że to chodzi cały czas o to, że coś obiecaliśmy ojcu albo matce i że nie możemy porzucić tej lojalności, że nas uwarunkowali. No ale nawet jeżeli tak było, to od wiedzy, w której dowiedzieliśmy się, że to jest, to już nie jest odpowiedzialność rodziców, tylko nasza. I możemy sobie oczywiście kultywować tę religię, która mówi: jestem tym, kim uwarunkowali mnie. O, jakże mam przerąbane.
I uczynić terapeutę czy terapeutkę kapłanem mojej religii. I codziennie przyjmować w tej kwestii komunię. Albo mogę stwierdzić, no dobra, to ja to stąd poniosę i zobaczymy, co z tym zrobię. No w każdym razie pierwsza część życia to jest mniej więcej to. To jest zbieranie guzów związanych z tym, co nasz system przetrwania uważa, że jest nam niezbędne do tego, żeby żyć należycie. A następny czas to jest wytrzeszczanie gałów na to, cośmy natworzyli to robiąc. I zastanawianie się, jak się wyplątać z tych rezultatów. I co w ogóle z tym robić, jak to nazwać? Ewentualnie rozpaczliwe próby powrotu do tamtych głupich zachowań, nazywając to drugą młodością. W przekonaniu, że jeszcze nie za późno, jeszcze zdążę, jeszcze mogę. Ewentualnie możemy również stwierdzić, że możemy na przykład przyjrzeć się i to nie musi być tak, że musimy koniecznie dojechać do jakiejś 50 czy 60 i dopiero wtedy się opamiętać. Możemy to zrobić wcześniej. Tylko że szczerze powiem, do wszystkich osób, którzy są tutaj ode mnie na sali młodsi, podziwiam, że wam się chce, bo mnie się nie chciało. Ja uważałem, że ja mam coś do udowodnienia. Można zmienić to w każdej chwili. Co więcej, można pomóc młodym osobom, które mają z nami niejako synchrony jakieś, na przykład, bo są dziećmi naszymi, albo trafiły w pole naszej wychowawczej działalności, nawet jeśli nie są naszymi dziećmi. I możemy pomóc tym osobom zobaczyć, że tak, macie pęd do różnych rzeczy, aktywności i udowadniania wielu spraw, to jest fajne, to jest w porządku i może wam być dobrze z tym. I nie wszyscy muszą, tak naprawdę ci, których sobie stawiacie za tych, którym próbujecie to udowadniać, oni mają swoje życie i swoje problemy. Więc robicie to dla siebie. Im wcześniej to dzieci rozumieją, tym szybciej zaczynają się tym bawić. I również nigdy nie jest za późno, aby swoim podopiecznym, nieważne w jakim wieku, czy już nie podopiecznym, a tylko potomkom, zostawić psychiczny luz, który mówi: chcę wam, dzieci, powiedzieć, że zająłem się własnym problemem. I czy to zrozumieją, czy nie, to wydźwięk może być jeden, pod tytułem: Czyli, że jakby od tej chwili to, co zrobimy, to nie jest o tobie, tak? Drogi przodku. Dokładnie tak. Wszystko, co zrobicie, moje potomki, czy inne imię tam będzie, wszystko, co zrobicie, istoty ode mnie młodsze i patrzące na mnie, jako wasze uwarunkowanie, wszystko, co zrobicie, nie jest już o mnie. Wasze plany, wasze błędy życiowe, wasz strach przed błędami, wasze powstrzymywanie się przed błędami, wasze niepozwalanie sobie, by błędy robić, wasza tendencja do tego, żeby robić tylko takie błędy, za które dostaniecie konkretną ocenę, o której zawsze myśleliście, że dostaniecie, nieważne co zrobicie. I to już nie jest o tej osobie. To już nie jest o nikim innym poza wami. I chciałbym teraz zacząć od takiej małej pogadanki, której nie ma obowiązku uczestniczyć. Bo wiem, że niektórzy z was powiedzą, że nie chcą i to jest święte prawo każdego z was. Ale chciałbym was zapytać o trzy rzeczy. Po pierwsze, po co wy jesteście tutaj? Po drugie, jeżeli jest takie coś, co chcielibyście zmienić, to co chcecie zmienić? I jeżeli jest coś takiego, że wiecie, że chcecie, to czego chcecie?